O, tymi drogami, tymi drogami, słuchajcie, często jeździłem. Często, o, witam Białystok. O, Skoda Białystok. Kto by pomyślał, kto by pomyślał. Witam Białystok serdecznie. Tymi drogami często i gęsto jeździłem, e, robiąc, robiąc prawo jazdy, wiecie. Ojej, pamiętam jaki stres. O, teraz właśnie już po tym, po tym czasie, jaki minął, już odkąd zrobiłem prawko, jak ja pamiętam, jaki ja byłem obsrany, jak jeździłem ee, tym Hyundaiem, Boże. Masakra to była. I to pomyślcie, jeszcze się jeździło z tym, z instruktorem. Wiecie, że ja nie wiem, gdzie ja teraz <laughs> jadę za bardzo, kurwa. Coś mi się pogmatwało. Trzeba skręcić chyba tu. Jedź, skręcisz. O, ma pierwszeństwo. Dobra, chuj. Puścił, puścił. Ja byłem szybszy. A nie, już dobrze jadę. No, ale ja kurde wtedy, ja pierdzielę. I takie tłumaczenie. O, gorszy dzień to gorzej szło, bo gasł często e, na światłach albo coś innego, a lepszy dzień to lepiej szło. A teraz każdy dzień taki sam i też czasami zgaśnie i chuj, o. To przynajmniej się, przynajmniej się nie stresuje. A wtedy ręce się trzęsą, nie wiadomo jak ten samochód odpalić. Jezu Chryste. Ja nie wiem naprawdę, czy ja dobrze jadę, powiem wam szczerze. Nie wiem, chyba dobrze. Chyba dobrze. No, ojejku. Ja naprawdę już mówię, parę tysięcy kilometrów zrobiłem. Tak śmiechem, żartem, jeżdżąc codziennie, to ja wydusiłem parę tysięcy kilometrów. Takie przemyślenia. Dobra, za długo wam nie będę mulił łba, bo ten kanał ma być taki, że to krótkie filmy, krótkie wciny, krótkie, krótkie ściny i tak dalej. No nie może być po piętnaście minut filmu, bo to nie opłaca się. <laughs> Nie opłaca się dla was oglądać, bo kurde, siadać na tronie to tak jakoś trochę... No jedź, o, kierunek włączył, przypomniał sobie. I tyle!